Szczęść Boże. Jesteśmy tutaj, nasz brat Zbyszek powie, gdzie jesteśmy.
W Ostrowie Lubelskim u stóp Matki Bożej Ostrowskiej.
To jest ołtarz Matki Bożej Ostrowskiej. Tutaj poznaliśmy się przesympatycznego księdza Konstantego. Ma tak samo na imię jak mój ojciec. Także bardzo się cieszę. Opowiedział tutaj kawał historii. Także słuchaliśmy wszyscy. Proszę księdza, proszę kilka słów, jakieś przesłanie do naszej wspólnoty Sychar Trudnych Małżeństw, która stoi na straży sakramentu małżeństwa, <clears throat> powiedzieć.
Trudne małżeństwa. Przychodzimy do kościoła, jesteśmy w kościele. Kościół jest domem. Nie miał łatwo, ale z Panem Bogiem idzie się zawsze dalej. On przychodzi do nas z przyjęciem i oddaniem. I nie ma z nami łatwo. Trudne małżeństwa. Czy są małżeństwa łatwe? Stoją przed ołtarzem, biorę Ciebie. Od kogo? Od Pana Boga. I idę z nią. I nie opuszczę Cię aż do śmierci. A co będzie po śmierci? No, jest spotkanie z tym, który jest prawdą, światłem, życiem. I stoją przed nimi ci, którzy idą w związek wieczysty z największą miłością. Stara, ale zawsze żywa historia. Przychodzą ludzie przed tego, który jest światłem wiekuistym. Jest miłością i wyznają: ja Ciebie kocham. Niebo. Patrzą wszyscy na Pana Boga i na tych, którzy do Niego podchodzą. I nikt nie przeczy, że w Nim są cienie, upadki. I mówią do Niego: ja chcę Ciebie, Boże, kochać. Pan Bóg daje szansę,
Bóg zapłać.
żeby znów do zdrowia przyjść. I przychodzą trzeci. Żadnych wymówek. Wszyscy widzą. Pan Bóg pyta go: chcesz, bym ja Ciebie kochał? I gdyby byli w stanie odpowiedzieć: Boże, kochaj nas! Pan Bóg dałby im szansę. W tej historii, w wielkim skrócie, nieudolnie opowiedzianej, to jest jeszcze jedno zdanie. Gdyby piekło było zdolne do tej rewolucji, Pan Bóg by ich nie zostawił na wiekuistą stratę.
Małżeństwa to jest tak, jak wstawaniu się perłami. Nie stargam cię, ja uwydatniam. I że jest trudne, tak, ale dał nam wystarczająco zdolności i możliwości. Ja ciebie nie opuszczę. A miłość jest zwycięstwem wszystkiego.
Aż do śmierci.
Amen.
Bóg zapłać, Bóg zapłać księdzu. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy księdzu, nam pobłogosławił na droga, więc ruszamy dalej. Życzymy księdzu też błogosławieństwa Bożego i dużo, dużo radości i pokoju w sercu.
Tak. Przyjąć błogosławieństwo.